Postanowiłem, że pojadę dla też takich dzieciaczków. Nasza jest taka fundacja, która też ma bardzo dużo dzieci takich no, potrzebujących z zespołem Downa. Są też takie dzieci, tak zwane motylki. I postanowiłem, że w tym roku pojadę dla nich. To jest fundacja, nazywa się imieniem Agaty Orłowskiej w Lubartowie. Z Suwałk do Bogatyni, następnie przejazd pociągiem do Międzyzdroi, z Międzyzdroi do Ustrzyk Dolnych. Taka tak zwana koperta, nazwałem tę trasę tak zwaną kopertą. I promuję miasto. Po prostu zapraszam do naszego miasta. Mam taki glejt od naszego burmistrza napisany, gdzie zaprasza do współpracy, do przyjazdu. Także wszystkie miasta, które powiedzą, są, to jest dokumentowane, wstawiam na swoją stronę. Każdy dzień, gdzie byłem, jakie miałem przygody, właśnie jest udokumentowane. Bardzo dużo ludzi to ogląda, setki ludzi wchodzi na mój profil. Taką perełką jest nasz od Lubartowa siedem kilometrów Kozłówka. Bardzo taki tego pałac zabytkowy klasy zerowej, w którym się odbywają takie imprezy też tak ogólnopolskie, bardzo dużo turystów przyjeżdża, no taka perła można powiedzieć Lubelszczyzny. Bo ruszyłem pierwszego, dojeżdżam do Bogatyni, następnie przemieszczam się pociągiem do, do Międzyzdroi i jadę do Ustrzyk Dolnych. Cała, cały ten rajd będzie trwał dwadzieścia sześć dni. Trasa ponad dwa tysiące kilometrów, no może dwa tysiące dwieście. W tym roku no niestety mam pecha, jadę od pierwszego dnia, wiatr z zachodu wieje, a jadę tak właśnie po skosie cały czas, dzień w dzień pod wiatr. Naprawdę ciężko na wzniesieniach, rower prawie że staje, no ale cel, który mam, dodaje mi siły, po prostu tak sobie pomyślę, siły, jak sobie pomyślę o tych dzieciaczkach, dla których jadę, naprawdę to są dzieci. Byłem na takim festynie, gdzie było też zbiórka dla nich pieniędzy. No naprawdę, no trzeba ich po prostu, no trzeba im pomóc. No i ja to czuję po prostu w sercu i chcę to zrobić. Marzy mi się, żeby kupić dla tak zwanych motylków takie urządzenie, które kosztuje ponad trzydzieści tysięcy, które naświetla, ja tak powiem w skrócie, bo to fachowo by naprawdę trzeba dużo mówić, które po prostu naświetla się skórę i skóra po prostu się goi, dziecko nie musi być za tego, za każdym razem bandażowane, smarowane maściami. Takie urządzenie naprawdę by bardzo dużo pomogło fundacji. Bo marzenia nie muszą się spełnić od razu. Marzenia się nie muszą spełnić od razu, marzenia się mogą spełnić za pięć dziesięć lat po prostu. Ja się mówi, rower mi mogą zabrać, samochód mogą panu zabrać, ale tego, co pan dokonał, to, to nie zabierze, to już jest w sercu, tego nikt nie zabierze. Dlatego to mnie nakręca. Jak, jak będę miał wiatr, jak, jak on się nie zmieni, daj Boże, żeby się już nie zmienił, to ja dziennie sto pięćdziesiąt kilometrów będę robił. I to na spokojnie.
Bo nic tak człowieka nie denerwuje, jak zjazd z górki, że trzeba pedałować. Ale nie, cały czas o myślę, bo to jest ważna psychika. Najważniejsza jest. Co mogą być nogi zdrowe, siła, można tam na pasy samochodzić. Bo znam takich, ale jak głowa siądzie, to już nie, nie, na drugi dzień nie wstanie. Wszystko jest w głowie. To trzeba mieć po prostu zakodowane, żeby coś takie zrobić. Ja sobie to zakodowałem i w tym roku też powiedziałem, nie, nie, mnie nogi nie bolą, <laughs> bolą nogi, ja smaruję maściami. Pupa nie boli, nie ma obtarć, też trzeba smarować. No ale co się będę skarżył? Prawidłowo, według tego grafiku, to ja powinienem tutaj dzisiaj zostać na noc, nocleg. Mhm. Ale mam jeszcze sporo przed sobą, to jeszcze przyjadę, wyprzedzę. To, to zachęcam do promowania takich akcji jak ja, do interesowania się dziećmi, które potrzebują opieki. Bardzo serdecznie Was o to proszę. Janusz Kobyłka z Lubartowa, który przejedzie dwa tysiące kilometrów dla właśnie takich dzieci.